Grande. Ale twoje są łatwiejsze Usta jak Naomi Campbell Ale twoje są drogiejsze Lecimy do Alicante Stuart pyta nas o zdjęcie Chyba niedobrze wypadłem Ale ty na resztę. szeszte Wielgotna jak mokra jak diagara Wczoraj była toza Dziś tylko zabawa on chcą mnie złapać Na nie starania I chociaż są głapas, nie mają u mnie brania Wielgotna na ja roza, mokra jak diagara Wczoraj była tosa, Dziś tylko zabawa One chcą mnie złapać Na nie starania I chociaż są głapas I wołają do mnie hey, baby! One bołają gry Co z tego jak tylko ciebie chcę Ej, mamina, w ciebie podziałaś cię Mówiłem ją, że tylko ciebie chcę Mam cały zeszkuje, koczoby mi było, gdybyś się weszła Daj mi sam się cię cała reszta Ogród z basenek przy nich do krzesła Tołe z nami tam cię szukały, że to zjazdów, że się zakochały Każdy porany, przynosi no rozmiany, bo to znowu wychodzisz, że wczę cię nastała Ale w tym porze bez traduczę za to Jak milion dolarów. Ej, papi, to one wołają mnie. Co z tego, jak tylko ciebie chcę. Ej, mam i tak, kiedy podziałaś się, mówiłem już tylko ciebie. chcę